I moi drodzy, dzisiaj będziemy sobie elegancko lecieć po skiny. Jeszcze nie wiem jakie, ale muszę, widzowie, uzupełnić swoją szafkę w skiny o kolorze niebieskim. Czemu niebieskim? Bo mi się podoba po prostu kolor niebieski i myślałem, żeby sobie zrobić po prostu crafta niebieskiego wszystkich skinów, a dzisiaj pomoże mi w tym wszystkim, widzowie, CSGO Skins, czyli partner dzisiejszego odcinka. No i widzowie, generalnie rzecz biorąc, to wygląda to tak, że mamy tutaj Recon Invasion i to jest nowy event, który trwa jeszcze 5 dni, 10 godzin, 9 minut i 40 sekund, bo uciekają sekundy. I będziemy sobie korzystać dzisiaj z tego, widzowie, evenciku. Macie również Case Battle, który jest bardzo, bardzo fajny i możemy sobie na przykład... A dobra, dołączmy sobie teraz na start, co? Dołączmy sobie na start. 20 zł, uwaga, lecimy i co tu. Aha, no i on wygrywa. Spoko. No to widzicie. Jeszcze jest Marek Montana. Uuu, nie, przegrałem! O nie! No a cóż, no 20 zł, widzowie, jakoś się zrobił sobie stówkę, nie? Więc... No i macie Exchanger, jeżeli chcecie, proszę bardzo, wklikujecie sobie tu swoje skiny, ja mam tylko jeden, więc dzisiaj się pobawimy tym Exchangerem. A tutaj chcecie, wybieracie sobie przedmiot, który chcecie dostać i to się kontrakt robi po prostu. Ale dobra, lecimy w takim razie po niebieskie skiny. Otwórzmy sobie może na początku skrzynkę Trash Kun Case. Co tu mamy niebieskiego? No ten Atheris jest w sumie taki, że ma troszkę niebieskiego tutaj. Monster Mashup jest też fajny, bo też ma coś tutaj niebieskiego. No ale dobra, w sumie otwórzmy sobie jedną za 4 zł 20 groszy i uwaga, no roll cage prawie. No i mamy Necro Junior. No dobra, no cóż, no dobra, lecimy dalej. Tycoon, Tricon Case, przepraszam bardzo. Otwórzmy sobie Tricon, no i tutaj widzicie te rękawiczki. Mocne. Moonrise, ej, ten Glock jest bardzo ładny. 2,48, okej, no może nie jest najlepiej, ale spoko. Ej, dobra, widzowie, ta skrzynka, patrzcie to. Mamy Ice Cold Kałacha, mamy UMP Primal Saber, Saber? Nie wiem, jak się zatrzyma. I mamy te Hentu Rapsy, Cobalt Skulls, kurde, no tak piękne są te rękawiczki. Mamy Neon Ridera i Hyper Beastie, które są niebieskie. Ja bym jeszcze raz ją otworzył, bo kurczę, kusi, kusi, nie powiem, że nie kusi, bo kusi. I Fever Dream SSG. Spoko w sumie, może być. Lecimy w takim razie do Shikun Case, bo tak, chcemy tak zrobić, to otwórzmy sobie elegancko, trach, bach i co? Tiger Moth. Znaczy są jakieś niebieskie skiny w ogóle? No nie ma za bardzo niebieskich skinów, więc no na razie nie zrobimy z tym nic. Buffkun Case, mamy tutaj shopa, który się kąpie, wy też się, widzowie, kąpcie, bo warto. Mamy tu piękne motoglovesy, a dropi nam See You Later za 15 ziko. No w sumie kurczę nie jest źle. No i tutaj mamy, widzowie, no Bowie Knife Doppler, M41S Nightmare, które chętnie bym sobie wypłacił, jeżeli kurczę pieczone by tutaj dropnęło, ale dropi nam CZ Yellow Jacket. Aha. No dobra, ale widzowie, również mamy daily case'y, które są darmowe, więc ja sobie otwieram w tym momencie darmową skrzyneczkę, proszę bardzo, elegancko. No i do naszego jednak fundusz. Myślałem, że trafi do nas SG ten skin, ale mamy darmowe pieniążki po prostu, które trafiają na nasze konto, elegancko. Ale mamy, widzowie, jeszcze, co to jest, ty? Limited offer. Ty, normalnie mogę kupić? Kosy za 38 zł? Aha, to sticker jest. Ej, dobra widzowie, bo to 1% Marble Fade.
Ajajaj, kurczę. Fajne to było, fajne. Sprzedajmy sobie to, a jak zrobię 4, to co to znaczy, że 4? Aha, i wtedy się cena zwiększa. Okej. Fajne to, podoba mi się to. Co tu jeszcze mamy? 6,30, 1% Cyrex, otwórzmy sobie. Ty, a tu jest Nightmare jeszcze. Dobra, ale nie dropło. Dobra, wychodzimy stąd. No nie dropnęło, przykro mi teraz trochę. Dobra, ale otwórzmy sobie, widzowie, w takim razie. Mamy Striking Ninja Case'a, w którym jest sporo niebieskich itemków, więc ja sobie pójdę na dwie, za dwie, za dwie, bo to nie będziemy się tutaj dupcyć. No i Turbo Peak, kurczę, ej dobra, no ten, no on jest ładny. I on tyle kosztuje? Aha. I wyszliśmy 3 zł na plus. Dobra, otwieram ponownie, jesteśmy na plusie, to można sobie otworzyć. I mamy w tym momencie dwa razy Desolate Space'a, czyli mamy pierwszy niebieski item, który ten kosztuje 3 dychy, a ten kosztuje 23, mamy 54. Jesteśmy znowu na plus. No nie powiem, że dobra jest ta skrzynka. Otwórzmy sobie razy 3 w tym momencie. Proszę, żeby coś dropnęło, proszę. Ja. Atheris, dobra, mamy Atherisa i mamy fosfor. Tylko że Atheris kosztuje 10 zł. A to... Dobra, ale mamy co, jakieś już niebieskie skiny. Jest mega dobrze, że mamy te niebieskie skiny. Bardzo się z tego powodu cieszę. Lecimy dalej, mamy Winter Case. Tu też są niebieskie skiny. I tu też otworzę sobie jedną, bo czemu by nie? I trafiam USP Guardian, który kosztuje mnie 18 zł. Okej, Guardian jest ładnym skinem. Takim nawet. Jest okej, nie jestem zły na Guardiana. Mamy tutaj kolejne. Mamy jakąś niebieską kosę, jakiś Huntsman Knife tutaj Doppler, proszę państwa. Frontside Misty, tą SK Nightmare, kurczę, bym dropnął. No, nie powiem, że ona mnie strasznie kusi i dropimy Food Chain, czyli łańcuch pokarmowy. Nie od... No, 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 tak. Ale widzowie, mamy też, kurczę, tutaj w tym miejscu Death Case'a, który jest przeceniony. Ja sobie go otworzę. Bo w sumie czemu nie? Neo Noir. No i nie. Neo Noir za 22 zł z 65. No nie oddało, no. Nie oddało, kurczę pieczone. Ale dobra, mamy tu jeszcze, widzowie, Winter Case'a. Water Case'a, przepraszam. Wcześniej był Winter Case. Wiecie, otwierałem tego czy otwierałem tamtego? Aha, to otwierałem tego i tamtego. No ale mamy, widzowie, na przykład też Music Case'a, którego w sumie czemu by sobie nie otworzyć, bo może coś fajnego dropnie. Betruf Aggressive. Nie wiem, jak to gra w sumie, ale spoko, może być. Co my tu jeszcze mamy? 50-50 case'y, Knife Case, AK-47 case, na którego jest 28% przeceny. To jest dużo. Otwórzmy sobie w takim razie AK-47 case i Safety Net, czyli jakaś siatka. 29 zł z 21, proszę państwa, no elegancko. Mamy tutaj 50-50 case'a jeszcze, no otwórzmy sobie może 50-50 case'a. <sighs> Czy będę miał szczęście? Chyba mam, nie wiem, nie mam. Mam pół na pół szczęście, bo kosztuje 21 zł ten skin. Ale co tu jeszcze mamy? Ale widzowie, kusi mnie tutaj jeszcze sobie coś tu poklikać. Kurczę, otwórzmy sobie.
Otwórzmy sobie, kurcze pieczone. No i nie, no mamy naklejeczkę, ale w sumie fajna jest ta naklejeczka, ja tam się cieszę z niej, okej? Okej. Mamy po 1,5% i tu 5% na te dwa. No cóż, trudno się mówi, miałem skina Traitora, ale kurczę, co nam tak fajnie oddało? To nam fajnie oddała ta skrzynka? Nie, bo to jest żółta. Ta skrzynka nam chyba fajnie oddała, nie? Lećmy, za 3. A co tam? Uwaga! I mamy X-Ray, który jest lekko niebieski. Fajnie, podoba mi się to. Ale nie podoba mi się to, że no nie jesteśmy na plus 5, no nie wiem, no. Po prostu nie jesteśmy na plus, kurczę. Jedną trzeba grubą skrzynkę otworzyć w tym odcinku. To tak nie może być. Case za 126 zł, chłopie. Otwieram. Proszę bardzo. Kill confirmed. Ja. <gasps> Co kur... On jest droższy 130, 100 zł jest... He? 100 zł to jest droższe? Field tested? Aha. To był dobry strzał, widzowie, mówię. To był dobry strzał, ale otwórzmy sobie jeszcze coś. Kurczę, kusi mnie któryś z tych otworzyć, nie, ale nie, no nie, no. Ej, nie, no. I tutaj bym trafił czeku Decimatora za 800, to mi się chyba... Nie, no nie wierzę w to. Otwórzmy sobie jeszcze może, widzowie, Ninja Case'a. Tam Striking Ninja, tu zwykły Ninja. No może jakaś koska, coś tu tego, coś tu, Evil Daimyo. Nie wiem, jak się czyta, ale sprzedam sobie to, bo w sumie nie chce mi się tego mieć tutaj. Lovely Case, widzowie, który wyląduje dla was. Ten skin, który teraz otwieram, ląduje dla was i jest to <laughs> ten sam skin, no. 17 zł, widzowie, jesteśmy na plus. I ten skin poleci dla was. Jest to Evil Daimyo Minimal Wear N44, które poleci dla was. Ale sprawdźmy sobie w takim razie, jakie niebieskie skiny posiadam. Uwaga, Desolate Space'a mam niebieskiego, Guardian jest niebieski, X-Ray jest niebieski, Fosfor jest niebieski w miarę, ta CZ-ka, tylko CZ-ki kurczę nie gram. No Noira w sumie możemy sobie sprzedać od razu. Tego KOH też, USPS, Cortex, no jest kurczę ładny, to sobie go na razie zostawię. To też se sprzedam, to se sprzedam, to se sprzedam. Ej właśnie, lećmy sobie na ten Exchanger i zróbmy sobie, widzowie, tak o, że patrzcie, ciach, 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 ciach. No to See You Later jest zielony, więc nie dla mnie. Yellow Jacket. I widzowie, dajmy sobie jeszcze tego Cortexa może. A, maksymalnie 10 przedmiotów. Dajcie mi proszę coś niebieskiego. Royal Blue USP, widzowie. Uwaga, wysyłanie jest tak zwane. No i mamy, widzowie, wysłany. Mamy, widzowie, uwaga, trade ofertę. Na telefonie trzeba potwierdzić, co jest moim zdaniem mega dobre. Incoming offers i ja, widzowie, sobie klikam respond to offer, confirm trade i klikam, widzowie, accept trade. I w tym momencie dostałem skina z naklejkami z 2015 roku. Czy ja w tym momencie zrobiłem takiego deala? Nie no, poczekaj, to jest chyba niemożliwe. Widzowie, jeżeli te naklejki są warte coś więcej, jest spora szansa, że coś zyskałem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Bawiliśmy się w niebieskie skiny, bawiliśmy się. Czy zrobiłem wszystkie fajne, mam ja skiny? Niekoniecznie, bo trzeba jeszcze popracować nad tym. Trzeba więcej niebieskich skinów uzyskać. Więc ja, widzowie, Szukam, idę szukać po prostu fajnych skinów i widzimy się w kolejnym odcinku. Skorzystajcie z mojego kodu, który wyświetla wam się tutaj. Kod ASTEK daje wam 10% oraz 2 zł i 10 groszy na start. Wpisując go tutaj, proszę państwa, doładuj, wpisujesz sobie gościu kod ASTEK, aktywujesz. No ja swojego kodu nie mogę użyć, ale wy możecie. Używajcie.